Miałem szczęście, że akurat pracowałem już przez kilka lat w finansach i byłem na pozycji menadżera, gdzie zdołałem przeprowadzić kilka interview z osobami, które skończyły nawet po dwa czy trzy kierunki w innych szkołach, innych uniwersytetach. I pomimo faktu takiego, że byli w stanie odpowiedzieć na praktycznie każde moje pytania, które im zadałem odnośnie biznesu, marketing, czy cokolwiek innego to było. Jeżeli kiedykolwiek zadam im pytania jakiekolwiek praktyczne, niestety zaczynałem się gubić i kiedy ja doszedłem do wniosku, ok, chcę awansować nawet i dalej, chcę być, nie wiem, dyrektorem czy be a member of direct boards. Wiedziałem, że będę potrzebował swój degree, swoją edukację, wyższą edukację, więc zacząłem szukać dookoła której szkoły mogę wybrać. Więc nie za bardzo mi się podobał ten fakt, że tylko będę chodził gdziekolwiek i jakikolwiek to uniwersytet by był i tylko się uczył. Czytał książki, studiował i pisał egzaminy. Chciałem coś bardziej praktycznego, gdzie akurat tutaj w BPP to właśnie dostajemy. Tak? Rzecz numer jeden, którą tak naprawdę zauważyłem od samego początku, kiedy przyjechałem do Anglii, to było 7 lat temu, było to, że mogłem porozmawiać z jakimkolwiek nauczycielem, którymkolwiek nauczycielem, nawet jeżeli nie uczył mnie jakiegokolwiek przedmiotu. Gdzie oczywiście tak samo możemy zrobić w Polsce, ale relacja pomiędzy uczniem a nauczycielem jest na zupełnie innym poziomie. Tutaj jesteś bardziej respektowanym osobą, jesteś traktowany bardziej jako dorosły, pomimo faktu, że masz 16, 17, 18 lat. Gdzie z tego, co pamiętam, jak to wszystko było w Polsce, zawsze, zawsze byliśmy przesunięci na drugie miejsce, ponieważ to my musimy chodzić do szkoły, a szkoła nie była dla nas, gdzie tutaj w Anglii, jednak w Wielkiej Brytanii jest troszeczkę inaczej. Szkoła jest w stanie coś nam przekazać i my po prostu tu wybieramy samodzielnie. Tak jest w koledżu, tak jest na uniwersytecie, tak jest dookoła nas. Szczególnie tutaj w Londynie, gdzie kompetycja jest ogromna, tak jak wspomniałeś, pełno, pełno uniwersytetów, innych szkół oraz pełno ludzi, którzy kończą te szkoły, kończą te uniwersytety i pod koniec 2, 3, 4 lat nauki chcą jednak coś osiągnąć. I tu jest ta szansa, jeżeli jesteś w stanie złapać swoje własne marzenia i pokazać, ok, jednak chcę osiągnąć troszeczkę więcej, nie chcę się tylko uczyć, chcę jednak coś zrobić w przeciągu tych kilku lat, gdzie się uczysz, jesteś gotowy to zrobić. Jeżeli po prostu masz szansę, jeżeli ta szansa będzie tobie dana, jesteś w stanie to zrobić.